Hej kochani, to znowu ja. Nie wiem jak u Was, u nas zimno, deszczowo, drugi dzień mamy niesprzyjające warunki, pszczoły siedzą w ulach, ale dzisiaj nie o tym. Taka pogoda, właśnie taka deszczowa, zimna aura sprzyja temu, że możemy sobie przestawić ule. Więc jeżeli macie potrzebę przestawienia uli, jeżeli u Was też jest zimno drugi dzień, pszczoły nie wychodzą z ula lub wychodzą tylko i wyłącznie właśnie na wlotek po to, żeby pozbierać odrobiny wody, to kochani, spokojnie możecie przestawiać ule. Ja właśnie tutaj wykorzystałam ten moment, przestawiłam te dwa odkłady spod uli ze względu na to, że tam już mi było niewygodnie. I właśnie w tym momencie przestało na chwileczkę padać. Wczoraj to zrobiłam i dzisiaj widzę, że pszczoły po prostu zbierają sobie współrzędne nowe, a w miejsce, gdzie był przedtem ul, czyli przy tym pierwszym, tam gdzie była trawa, bo tam na moment postawiłam trochę trawy, jakby czasem po ruszeniu ula gdzieś się jeszcze wzbiły, więc tam są jeszcze resztki trawy, ale pszczoły dzisiaj, teraz przyjechałam właśnie, nie dzisiaj, tylko teraz właśnie przyjechałam, ale też dzisiaj na pasiekę sprawdzić, jak to wygląda, więc kochani, jest obiecująco, ładnie sobie zbierają współrzędne, wychodzą, tam nie widzę jakichś błądzących pszczół. Jeżeli byście chcieli wiedzieć, jak wygląda taka trawa na ulu, <laughs> ale no co, wykorzystuję to, co mam. I że jest trawa skoszona, a właśnie na tych ulach stały mi dodatkowe odkłady, które chciałam sobie już ściągnąć na ziemię, a nie miałam takiej możliwości na tej samej pasiece postawić ich po prostu w inne miejsce, bo była zbyt piękna pogoda. Więc właśnie wykorzystałam możliwość tego, że mam trawę, co sprzyja zmianie widoczności dla pszczół, więc nawet jakby chciały wrócić w to samo miejsce, coś im będzie nie pasować. Deszcz spowodował i zimno to, że siedziały w ulu, więc wylatując z ula nie polecą jak wariatki od razu na swoje miejsce, tylko będą chciały zebrać właśnie te współrzędne, więc będą wiedzieć w razie czego, gdzie wrócić. Więc kochani, jak macie takie pomysły, wykorzystujcie wszystko, co potrzebne. Pamiętajcie, to są chwilowe rzeczy, to, że wygląda to śmiesznie lub dla innych nieestetycznie, tym się nie martwcie. Ważne, że działa. Więc do roboty. Jak chcecie, przestawiajcie, pod warunkiem, że macie ku temu sprzyjające warunki. Bo pamiętajcie, warunki muszą być sprzyjające do nektarowania, ale te, które nie sprzyjają do nektarowania i nie sprzyjają wylatywaniu pszczołom z uli, to sprzyjają do przestawiania, czyli meblujemy pasiekę. Miłego!